Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Sylwek z tej strony w zacnym towarzystwie. Przedstawmy się, kto tutaj w ogóle jest. Jest Łukasz Świniarski.
Cześć wszystkim.
Adam z Komiksomanii.
Siema.
Sebastian z Uniwersum DC Comics.
Siemaneczko.
I Szymon Pietkiewicz.
Cześć.
Spotkaliśmy się, aby podsumować mijający rok 2022, porozmawiać o nim, porozmawiać o tym, co nam się podobało w tym roku, co nam się nie podobało w tym roku i jakie też mamy oczekiwania względem 2022. Więc serdecznie Was zapraszamy na taki długi materiał podzielony na cztery części. W jednym materiale będzie jedno zagadnienie. Zaczynamy u mnie. U mnie temat jest związany z najlepsze komiksy roku 2022. Drugi temat to są najgorsze komiksy 2022 i to u kogo jest?
U mnie.
Dobra. Później mamy trzeci temat, oczekiwania wobec roku 2023 i ten materiał zobaczycie u kogo?
Zapraszam do mnie.
Tak, i czwarty temat, kończymy DC w mediach 2022. Filmy, seriale, gry, co chcesz. I to jest u...
Komiksomania.
Dokładnie. Zatem zaczynamy w szampańskim nastroju <laughs> i podsumowujemy rok 2022. Nasze ulubione komiksy. Proszę bardzo. Kto zaczyna? Kto chciałby się podzielić swoimi ulubionymi komiksami, które przeczytał w 2022? Łukaszu.
No, zaskoczenie, bo chyba każdy myślał, że Nightwing z was, oto niespodzianka, <laughs> Rorschach. Jestem zachwycony, komiks z roku, bez dwóch zdań, na każdym poziomie. Ja bym postawił obok tego serialu sprzed kilku lat HBO, Damona Lindelofa. Intryga na wielu poziomach, nieoczywiste rozwiązanie i ja byłem zachwycony i kreską, i scenariuszem Toma Kinga. Jeden z najlepszych dla mnie w ogóle komiksów przeczytanych w życiu. Zacząłem czytać i tak sobie pomyślałem, a zacznę czytać, przeczytam sobie, wiecie, pierwszy rozdział, tam za jakiś czas sobie skończę. Jak usiadłem, bach, od razu machnąłem całość. No i tyle zwrotów akcji to ja w najlepszych filmach nawet nie znajdę, niektórych takich kryminalnych czy thrillerach, a tutaj mamy thriller do tego jeszcze polityczny. To mamy tyle myleń tropów, kreska Jorge Fornesa, znakomita. Aż się tak zachwyciłem, że już zbieram ich w zeszytach, ich kolejny tytuł, czyli Danger Street. Pierwszy numer też jest świetny, a ta w ogóle, to wydanie Egmontu, wow. I jest trochę dodatków, ale mówię, sama historia. Nie czytałem jeszcze Strażników Moore'a, <laughs> to jest na kupce wstydu, ale sięgnę chętnie, ale chyba ja bym taką śmiałą tezę postawił, żebym postawił obok, naprawdę, bo to zasługuje. To w ogóle zasługuje ten komiks na ekranizację, oczywiście jakąś porządną, od jakiegoś dobrego twórcy, bo to jest gotowy scenariusz, no wiadomo, że to trzeba przełożyć na język serialowy, to trochę trzeba tam zmienić, ale tak jak tutaj są napisane te postaci, jak są rozwinięte ich losy, tutaj w ogóle nie ma zwycięzców, ale to jest tak dużo czarnego humoru tutaj jest, tak główna postać, najśmieszniejsze jest to, to mogę zdradzić, że główna postać nie znamy ani imienia jej, ani nazwiska. On jest prywatnym detektywem, on mi się kojarzy z wyglądu z porucznikiem Columbo, z młodą wersją porucznika Columbo. No nie wiem, ja bym tutaj chyba, z nas wszystkich to chyba Sebastian mi się wydaje, że czytał na pewno i była recenzja jego. Nie wiem, czy coś Sebastian dzisiaj chciałby dodać.
Ja mógłbym się tylko podpisać, ponieważ dla mnie to też była fajna pozycja, bardzo zaskakująca. Kto lubi scenariusze Toma Kinga, to będzie tutaj się wybornie bawił, bo on fajnie buduje napięcie, żeby cała intryga nabierała wydźwięku. Dobrze myli tropy. Czarny humor akurat ja tam nie zauważyłem, ale to nie jest kwestia taka na plus czy minus, bo wiadomo, humor to jest bardzo indywidualna kwestia, która go czuje.
Tak.
Ale jeżeli chodzi o powiązanie światem Strażników, to jest tak fajnie skrojona fabuła, że nieważne, czy ty znasz Strażników, oglądałeś serial, cokolwiek innego, ten komiks świetnie sobie daje radę jako własna historia. Tak naprawdę wyciąć wszystko to, co tutaj mamy z Strażnikami, nic by to nie umniejszyło w fabule, a nawet same dodanie Strażników w takiej tonacji powoduje, że my tą historię możemy na dwa albo trzy różne sposoby interpretować i to jest bardzo fajne.
Nie, nie. To jest w ogóle wielopoziomowa intryga. Ty już myślisz, że znasz rozwiązanie albo się domyślasz, a to za kawałek jakiś kolejny trop, kolejne tropy, kolejne postaci się pojawiają na planszy i wow, i wow, i wow, do końca, do samego końca wow i ostatnia scena, nie powiem jaka, ale też jest niejednoznaczna. Jest tak fajnie zagrane i no kurde, no mówię, gotowy, to jest wręcz gotowy materiał na taki porządnie zrobiony, chyba przez HBO, mam nadzieję, że coś z tego będzie w przyszłości, chyba przez HBO serial, bo to zasługuje moim zdaniem, żeby więcej osób poznało w innej formie ten komiks, tę historię w ogóle. Tyle ode mnie na razie, jeśli chodzi o numer 1.
Dobra. To nas jest pięciu, więc wyznacz kogoś, kto podzieli się swoją topką.
No to może Sylwek.
<laughs> Dobra, dziękuję. Słuchajcie, ten rok obfitował w wiele, wiele fascynujących komiksów, więc całe szczęście, że ja tutaj tylko ograniczam się do DC. <laughs> Aczkolwiek i też mam tutaj spory dylemat. Jaki bądź jakie komiksy wybrać z DC, które są naprawdę ponadprzeciętne. Mam tutaj, sorry, ale mam po prostu dwa komiksy. Dwa komiksy, które zmiotły, po prostu zmiotły i nie może być inaczej. O.
Ja wiem jakie.
<laughs> Ale to ja
Ja też mam teorię.
Najciemniejsza noc i najjaśniejszy dzień. No to proste.
Tak. <laughs> Nie, pierwszym.
Nie, nie, nie. To będzie
Pokaż te kryzysy, pokaż te kryzysy.
kryzys na nieskończonym...
Pokaż kryzys.
Godzina 0!
Godzina zero i kryzys na nieskończonych ziemiach.
Tak.
Dokładnie, dokładnie. Tak, cykl Hachette. <laughs> Ale teraz tak na poważnie. No słuchajcie, no dla mnie ta seria, ja jestem po prostu wow, po prostu wow.
O, no.
W sumie leciwe to są lata 90., ale dla mnie to jest coś nowego, coś świeżego, coś odkrywczego i ja proszę twórców współczesnych o takie komiksy. W takim klimacie. Te współczesne niech będą w takim klimacie. One są najważniejsze. Czekajcie, mi światło zgasło.
<laughs>
To ja poproszę Egmont, wydajcie Śmierć Supermana i wcześniejsze rzeczy.
Ja też. Ja też. Jak Supermany takie jak Kryzys Szkarłatnego Kryptonitu i tak dalej.
O, no tak, super.
Ala epiki z Supermanem. Coś w tym stylu. Takie klimaty.
Takie kompendia całe Johna Byrne, Ordwaya, Pereza.
Tak. I tak dalej. I tak dalej.
Wracając do tematu, no co ja tutaj mam powiedzieć? No jest odnośnik do recenzji, do naszych rozmów, cały cykl, po prostu czekam na dokończenie, więc proszę bardzo, to jest Knightfall. I to jest dla mnie najwyższa półka. Dla mnie to jest komiks, który ja nawet nie sądziłem, że on wpłynie na mnie w taki sposób, że on będzie po prostu wybitny, mądry, inteligentny, piękny i ja chcę takich komiksów jak najwięcej. A tym komiksem, szanowni państwo, jest no co innego, co innego, nic innego. Alexa Rossa, najwięksi superbohaterowie na świecie. To jest przecudowny komiks i ja się bardzo cieszę, że w tym roku tak otrzymaliśmy
To jest encyklopedia chyba, <laughs> nie komiks.
i że miałem wielką przyjemność go przeczytać, poznać, doświadczyć, przeżyć i omówić.
Nie żartuję.
No oczywiście odnośniki do recenzji też tutaj są, więc tyle ode mnie. Teraz ja mam prawo wyboru. Proszę bardzo, Sebastianie.
Dziękuję za wytypowanie. U mnie jest, no powiedzmy, taka troszkę lista nawet się zrobiła tych komiksów, więc lecę skrótowo. Niestety nic nie pokażę, bo no nie mogę za bardzo. I tak, jeżeli chodzi o to, co Egmont wydał w tym roku, mam 3 komiksy. Pierwszym jest Uwertura, przegenialna dla mnie pozycja, jeżeli chodzi o cykl Sandmana.
Najbardziej chyba tom, który skłonił mnie do przemyśleń, fajnie uzupełnił całość, rzutował troszkę na te losy wcześniejsze. Świetnie się przy tym bawiłem i zdecydowanie komiks najfajniej narysowany. Drugim byłby to, co przed chwilą Sylwek pokazał, czyli najlepsi superbohaterowie na świecie. Fenomenalna powieść, nie tyle graficzna, ale myślę fabularna, poruszająca takie tematy, które my dosłownie na co dzień nie spotykamy, jeżeli chodzi o superbohaterskość, przynajmniej od kilku lat. Bo od kilku lat to wiadomo, multiversum, wojny, linie czasowe, niezliczone obiekty, a tutaj mamy bardzo przyziemne tematy, które chyba najlepiej tak określają superbohaterskość. Trzecim komiksem byłby właśnie Najjaśniejszy Dzień, ponieważ świetnie mi się bawiło przy takiej wydłużonej historii, która była postawiona na drugo-, trzecioplanowych bohaterów i kładła taki nacisk na zwykłe relacje, nim przeszliśmy do jakiejś epickiej bitwy. Jeżeli chodzi o zagraniczne komiksy, które czytam, no to mam takie swoje trzy serie i chyba dla nikogo nie będą szokiem, jeżeli ktoś śledzi aktualne serie DC, czyli lecę Nightwing, Flash i seria o synie Supermana.
Nie.
Przede wszystkim fajna superbohaterskość, ale dla mnie ta typowa superbohaterskość tam nie gra pierwszego planu, tylko po prostu postawienie priorytetu na relacje między bohaterami, to co charakteryzuje tych bohaterów i świat. Szczególnie myślę, że przy Nightwingu to najfajniej się bawimy, kiedy mieliśmy ostatnio nawet taki numer, gdzie pojawił się Hawkins z piątego wymiaru. To było tak komiczne, a tyle po prostu esencji wyciągnięto, jeżeli chodzi o świat Nightwinga, że wow.
No tak, świetne.
No i w końcu mam Flasha, którego mogę tak z czystym sercem polecać, ponieważ Flash Joshua Williamsona te 14-15 tomów, no miały lepsze, gorsze momenty. A od kiedy mamy postawienie tylko na Wally'ego, nie było chyba gorszego zeszytu, w którym bym się gorzej bawił. No i jeszcze kończąc swoją listę, no to mam te cykle, które Webtoon wydaje, czyli Zatanna, Red Hood i Outlaws oraz Batman Family Adventures. Po raz kolejny fajne interpretacje postaci, umią wyciągnąć tą esencję, łącząc to fajnie z przyziemnymi tematami. No i dodatkowo są to komiksy dostępne legalnie za darmo, do czego chcieć więcej w tych czasach. I ja tutaj typuję Adama teraz.
<laughs> No to ja sobie tu też parę rzeczy uszykowałem, już kilka tu padło.
<laughs> Parę rzeczy.
No tak, ale no wiadomo, to jest świeżynka, świetne serducho do czytelników, do tych postaci.
Parę rzeczy.
Sylwek to pokazywał, więc tak nie będę już tutaj za bardzo wchodził w temat, ale takie inne spojrzenie ludzkie bardziej do postaci. Przy okazji kawał kloca. Bardzo mi się podobają Elseworldy z DC, takie jak ten Joker Harley. Świetne połączenie 7 z milczeniem owiec, odkrywanie przeciwnika, gonitwa za psychopatą. Bardzo brutalne i niebezpieczne. Świetny komiks. Czy też bym zwrócił uwagę na nasze kolekcje, bo są tam fajne perełki, takie z lat 80. właśnie i 90.
które bardzo działają pozytywnie, szczególnie Green Arrow, gdzie jest bardzo taki też znowu ludzki komiks, czynnik ludzki. Poszedłbym w kosmos tylko z tym komiksem Green Lantern. Sądzę, że Szymon to też pokaże, albo i nie, ale u mnie numerem 1 są te trzy numery. No inaczej być nie mogło.
Dokładnie. <laughs>
Cofka do lat 90. Moje team semikowe serducho tu bije mega mocno. Jest Batman złamany przez Bane'a, ale też jest fajna podbudowa, przedstawienie wszystkiego od początku. Egmont mógł to oczywiście wszystko wyciąć z prologu, nie pokazywać nam, mógł zacząć od razu od uwolnienia tych złoczyńców przez Bane'a, a tu mamy fajne przedstawienie postaci, dowiadujemy się, kim jest Azrael, kim jest Bane, cała ta takie podwaliny pod tą historię, aż do złamania Batmana i jego następcy, który obecnie już przejął ten tytuł i czekamy, co będzie dalej, jak się będzie Bruce teraz odbudowywał. 3 tomy, ponad 2000 stron, mamy wysoki ciągle poziom, ciągle to nas ekscytuje, ciągle chcemy poznawać, co będzie dalej, nie nudzi, więcej takich tytułów. Jeszcze bardzo bym chciał, żeby Egmont się cofnął i wydawał komiksy Granta, Breyfogla i w ogóle wszystko, co było po
Norma.
O, tak, tak, super.
kryzysie. Po kryzysie na Nieskończonych Ziemiach byłoby fajnie, gdyby to tak wyskoczyło właśnie w takich tomiszczach za każde pieniądze. Może tego nie mówmy, ale jak najbardziej tak jak Superman. Supermana po kryzysie, tak samo bym to czytał od początku po kryzysie. I Knightfall jest u mnie numerem 1. No, jak sobie przeglądałem te moje komiksy, to nie mogło być inaczej. No. Tim Semic, Alan Grant i spółka oczywiście. Świetne, świetne tytuły. To jest mój numer 1 i dziękuję.
Ja chciałem jedno zdanie dodać. Trzeba pochwalić Egmont za jakość wydania i to, że mamy trochę więcej niż w wydaniach amerykańskich. Tam był annual, tam Detective Comics, dobrze mówię?
Tak, o tak, oni właśnie dali jak najbardziej kompleksowo te wydania.
Dwa, tak.
Oni się tam nie bawili w jakieś właśnie cięcia, tylko dołożyli ile się dało i to właśnie naprawdę fajnie wygląda wszystko.
Tak. I jakoś, tak.
Tak się dobrze to czyta, nie pomijają nas żadne zeszyty, więc to jest jeszcze większy plus dla Egmontu za takie wydanie. Bo naprawdę mogli tam pociąć ostro. A odkrywamy ten Knightfall tak naprawdę na nowo, bo jest tam dużo też dodatkowych rzeczy, których nie mieliśmy za Semika. Szczególnie w trzecim tomie, gdzie Jean-Paul Valley rządzi i on jest tym Batmanem, to tam jest już masakra.
Oczywiście.
Masę nowego, premierowego materiału. Jak ktoś się sparzył na Semikach, to te tomy zdecydowanie mogą mu poprawić odbiór tej historii.
Mhm.
Przede mną jeszcze lektura trzeciego tomu, będę dopiero pożyczał.
Kto tu został ostatni?
Czytaj, czytaj. Łukasz, nie Łukasz.
Szymon.
Szymon! <laughs> Sorry.
Dobra.
Szymon!
Do przewidzenia. Myślałem przez większość czasu, że moim numerem 1 będzie to. Ale, czyli Wojna z Korpusem Sinestro, ale jest podwójne pierwsze miejsce. I zaraz wyjaśnię dlaczego.
O!
Wojna z Korpusem Sinestro jest to komiks, na który bardzo długo czekałem i się na nie nie zawiodłem. Czytałem się go świetnie, tylko ja go czytałem jakieś pół roku temu i nie wszystkie fakty, nie wszystkie emocje pamiętam. Pamiętam po pierwsze fantastyczne dodatki, gdzie przedstawieni byli wszyscy latarnicy, gdzie można było sobie poczytać, można było sobie zobaczyć, jak wygląda podział OA na sektory, to znaczy kosmosu na sektory, po prostu na jakiej zasadzie to działa. Wszystko było świetne. Pamiętam jeden kluczowy twist fabularny, który całkowicie zmienił sytuację na froncie tej wojny. Po prostu był moim zdaniem kapitalny. Dużo, całkowicie zmienił postrzeganie. I myślałem, że to będzie po prostu numer jeden taki okej, super komiks, rewelacyjny, dostałem to, co chciałem, zachwycałem się rysunkami, piękne, cudowne, wszystko wspaniałe. Ale później przeczytałem Najjaśniejszy dzień. Po Najjaśniejszym dniu gdzieś się spotkałem, że to jest słabe. Ale ja za to zaczynam czytać i mamy te wątki tych, tak jak Sebastian mówił, tych drugo-, trzecioplanowych postaci i bazujemy na tych relacjach. Mamy tutaj jakiegoś Deadmana, którego gdzieś tam się plątał po DC, nagle on jest w centrum uwagi, nagle jego przygody są takie ludzkie, tak się zaczynam w to wczuwać i co przeskakiwałem do bohatera, każda ta historia mnie ciekawiła i cały czas tak czytam, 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 mówię, czy to się zepnie na koniec, czy finał dowiezie. Jako że finał dowiózł, to byłem bardzo zadowolony po prostu, bo przez całą lekturę miałem obawę, że tu tak fajne relacje, a do niczego to fajnego nie doprowadzi. Doprowadzi do bardzo fajnego, epickiego, klimatycznego i po skończeniu tego komiksu pewnych wątków było mi po prostu, pewnych postaci było mi tak szkoda. Nawet nie sądziłem, że postacie trzecio-, czwartoligowe mogę po prostu tak odczuwać ich zwycięstwo i porażkę jednocześnie, takie dwa w jednym po prostu. I to było dopełnienie świetne. Dlatego uważam te dwa komiksy za moje ulubione, najlepsze, te, które zostały wydane po polsku, jeżeli chodzi o DC w 2022 roku.
<laughs> Dlatego myślę, że zgodzicie się ze mną, iż 2022 rok można uznać za udany, prawda? Świetne tytuły się pokazały, moc i wzruszeń, i śmiechów, i o wiele, wiele jeszcze więcej uczuć. Ale ja myślę, że przede wszystkim ten 2022 rok związany z komiksami, to taki pozytywny rok związany z komiksami, to jest to, co w tym momencie widzimy. To, że my się tutaj spotykamy, i rozmawiamy o tych komiksach i to jest właśnie najlepsze, najpiękniejsze, co może być. Więc
Ukradłeś mi to, Sylwek, bo chciałem to powiedzieć.
no i dobrze. I oczywiście można to powtórzyć.
Samo. <laughs>
Można to oczywiście powtórzyć i powinniśmy powtarzać. Bo DC, jak się okazuje, wydaje świetne komiksy, które łączy ludzi.
Tak. Na zdrowie.
I tym miłym akcentem kończymy tą naszą pierwszą część, a mianowicie najlepsze komiksy DC 2022 roku. I chcielibyśmy, żebyście i wy podzielili się swoimi spostrzeżeniami, tym, jakie dla was komiksy są najważniejsze. I pamiętajcie, każdy ma swój gust, każdy ma swoje upodobanie i jednym się to może podobać, drugim nie. I to trzeba właśnie szanować. I w tym momencie, żegnając się z wami, ja tutaj pomału już sobie otwieram butelkę, nalewam szampana i przechodzimy do trudniejszego tematu, a mianowicie najgorsze komiksy 2022 z DC albo największe rozczarowania. Na szczęście ja się tym nie zajmuję, a przechodzimy do kanału...
Mojego.
Tak, Szymona. <laughs> To do zobaczenia u Szymona. Hej.
Hej.
Cześć.